No, zamykam tego klopa, żeby było eleganciej, jak zwykle. Klop Babcia siedemset czterdzieści. Dzisiaj pokażę Wam filmik, który jest remake'iem z mojego filmiku z roku dwa tysiące szesnastego, który pomieściłam na kanałku, <clears throat> no już nie pamiętam na jakim, bo wiecie, ja tych kanałków, podkanałków takie mnóstwo robię, ciągle mnożę, ciągle wychodzę, wracam, proponuję Wam coś innego, sama sobie proponuję, boję się, próbuję, nie wychodzi mi, wychodzi mi, no jak w życiu. Także dzisiaj zapraszam na obejrzenie no, nowego filmiku mojego na Klop Babci. <clears throat> Za to do roboty. Ten filmik z dwa tysiące szesnastego roku, o ile pamiętam, miał tytuł Starość, jak to brać. No więc właśnie, co to jest starość? Według Encyklopedii Polskiego Wydawnictwa Naukowego proces starzenia rozpoczyna się około trzydziestki u człowieka. A ja się pytam, a u foczki? U foczki kiedy się zaczyna? No tego mi nie powiedzieli, przykro mi. Może być inaczej, prawda? No i granica między wiekiem średnim a starością podobno jest płynna. <laughs> Płynna, no to, to jest płyn, prawda? Teraz się muszę dowiedzieć, bo starożytne powiedzenie jeszcze z czasów rzymskich brzmi in vino veritas, czyli w winie prawda. Może to wino mi coś powie. No chyba jednak nie. Płynę, płynę, płynę sobie od tego wieku średniego, od tej młodości między wiekiem średnim a starczym jest płynne. No, ale już przycumowałam. Słuchajcie, no nie ma się co oszukiwać, no stara jestem, no już jestem stara. Ale mówi się, że można być młodym duchem, prawda? To dla mnie pocieszające, no bo duch jest niewidoczny i nie widać twarzy ani zmarszczek. I duch nie sapie wchodząc na schody z zakupami. Nie musi brać tabletek rano, wieczorem i za dnia dla podtrzymania swojego organizmu, ponieważ duch organizmu nie posiada. Ale, ale, jest jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedno. Uważajcie. Będzie teraz materiał y, archiwalny. Ale, ale, jeszcze jedno. Czy nie zastanawia Was fakt, że nie ma na rynku w ogóle lalek, które wyglądają jak babcie i wyglądają jak staruszki? No bo wszyscy wiedzą, że mamy lalki Bobasy, mamy lalki dzieciaki, mamy lalki dziewczynki, nastolatki, mamy lalki. No i mamy na koniec tego obrzydliwego lachona Barbie, zimnego, z gębą jak wyprasowana szmata od podłogi. Ale mam dla Was dobrą wiadomość. Otóż Barbie skończyła ostatnio pięćdziesiąt lat i wygląda tak. Tak wygląda Barbie? <laughs> Tak wygląda. No i, i właśnie tak wygląda Barbie. Tym bardziej, że czas płynie i Barbie zbliża się już do sześćdziesiątki. Tak, tak, tak. <laughs> Pozdrawiam Was wszystkich. Niech czas obejdzie się z Wami bardzo delikatnie, bo może być brutalny. Wiem coś o tym.